Tu proszę elbląskiej policji, mówi Osiłek za dychę. Obywatel Rzeczpospolitej Polskiej z zawodu cukiernik, z dokumentami na życie jako obywatel przebywający na terenie Elbląga. Właśnie prowadzę Aleję Gwiazd po pieniądz na życie. Pozdrawiam wszystkich żyjących obywateli na tym świecie i wszystkich świadków incognito, którzy wchodzą pod mój PESEL, pan Woźniak, Aleją Gwiazd, co ja na żywo chcesz robić do sześćdziesiątego roku życia. Tu mówił Osiłek za dychę, proszę elbląskiej policji, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej. Z zawodu cukiernik, z dokumentami na życie, przebywający na terenie Elbląga. Teraz lecisz po pieniądz na życie na elbląski Słomowiec. Z zamienić dwa, trzy słowa i zważyć, ile je jest tego aluminium pierwiastka chemicznego do obróbki termicznej, do ponownego użytku.